Cześć, dzisiaj Wam pokażę, jak w łatwy i szybki sposób zrobić derkę dla koni z firmy Schleich. Zaczynamy. Pierwszy krok to obrysowanie kształtu derki z firmy Schleich na materiale, którego używacie. Ja w tym przypadku mam akurat filc, taki ładny różowy. A teraz wycinamy narysowany obszar. Teraz pora na małe poprawki. Jeżeli Wam coś wyszło krzywo albo widać gdzieniegdzie jeszcze długopis czy ołówek, ogólnie to, czym piszecie, no to oczywiście przecinacie ten obszar. Teraz pora na sprawdzenie, jak derka leży na koniu. Jak widzicie, używam tutaj klaczy arabskiej z firmy Schleich z roku 2007. Wszystko pasuje. Także teraz pora na obszycie derki nitką. Możecie to oczywiście zrobić w inny sposób, na przykład zrobić to guzikiem, ale ja używam tylko i wyłącznie nitki, bo tak mi jest najłatwiej. Teraz wystarczy ubrać już derkę na konia. Jednak ja zauważyłam, że mam jeszcze w tej derce parę mankamentów, które postanowiłam wyciąć. I to w zasadzie wszystko, jeżeli chodzi o tą derkę. Nie ma ona żadnych dodatków. W późniejszej części filmu zobaczycie inne dodatki, jeżeli chodzi o derki. A teraz właśnie chciałabym Wam pokazać, jak tak właśnie wycinam tą derkę, taką po prostu zwykłą, bez żadnych różnych ozdobników czy czegoś takiego. Także na początek takie właśnie zwykłe wycinanie derki, a potem dopiero zajmiemy się dodatkami.
Teraz Wam pokażę, jak w prosty i szybki sposób ozdobić derkę. Pokażę Wam to na przykładzie derki, którą wycięłam już sobie jakiś czas temu. Jest to derka na klacz kuca szetlandzkiego z firmy Schleich z chyba 2005 roku. Widzicie ją zresztą w kadrze. I do ozdobienia derki używam nitki i będzie to takie obszycie. Jak widzicie, tutaj po prostu wycinam odpowiedni fragment nitki i przyklejam ją klejem. Najlepszy klej moim zdaniem do tego jest właśnie Magik, bo on jest odpowiedni do różnych tekstur, nie tylko do kartek, także poszukajcie najlepiej kleju, który będzie dobry właśnie do różnych materiałów. I jakby co, no to tą derkę wycięłam z materiału, który dostałam od Primiluny w paczce. I bardzo za niego dziękuję, bo jest naprawdę bardzo fajny ten materiał taki gitary i wyszła z niego bardzo fajna derka. Wiem, że nie jest ona idealna, ale moim zdaniem wyszła naprawdę fajnie. Gdy skończyłam przyklejać nitkę, stwierdziłam, że jeszcze troszeczkę przytnę tą derkę, by była bardziej dopasowana do jej obszycia. Wiem, że to wycinanie nie wyszło najprościej, ale po prostu ten materiał jest dość taki niezbyt fajny, jeżeli chodzi o wycinanie, więc nie wszystko mi się udało zrobić równo, ale mam nadzieję, że przymkniecie na to oko i że moje pomysły Wam się spodobają. Także proszę przymknąć oko na te małe mankamenty, ale moim zdaniem te pomysły, które Wam przedstawiłam, są takie najłatwiejsze, jeżeli chodzi o derki i mi te sposoby się podobają, dlatego właśnie je tutaj pokazałam. Także to tyle, mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał i mam nadzieję, że ktoś skorzysta z tych porad i pomysłów, które tutaj Wam pokazałam.
Jeżeli ten odcinek Ci się spodobał, nie zapomnij zostawić łapki w górę oraz subskrybuj mój kanał, aby być na bieżąco z następnymi filmami. Bardzo chciałabym podziękować wszystkim, którzy podesłali mi fanarty, ponieważ ostatnio coraz więcej ich się pojawia, także dziękuję, że mi je przesyłacie. Możecie to robić oczywiście nadal. Jeżeli nie wiecie, jak wysłać fanart, to możecie to zrobić za pośrednictwem mediów społecznościowych, które zawsze znajdziecie w opisie każdego filmu oraz w przypiętym komentarzu. Albo jeżeli nie macie mediów społecznościowych, to możecie przysłać mi fanart za pośrednictwem swojego kanału na YT, po prostu umieszczając film na swoim kanale z danym fanartem i możecie mi wtedy napisać właśnie komentarz, że przysłaliście fanart w ten sposób. Także mam nadzieję, że ktoś z Was jest ucieszony, że wreszcie pojawił się ten tutorial i że wykorzysta moje pomysły. Także to tyle i do zobaczenia.